Nasze spotkanie z Moskwą rozpoczynamy od wzgórza Worowiowa, skąd roztacza się widok na miasto. Moskiewski Uniwersytet Łomonosowa, Wydział Botaniki.
Mieszkali tutaj znani pisarze, dziennikarze filmów.
W programie mamy również zwiedzanie Moskwy autokarem. Zwiedzamy miejsca związane z historią miasta i najciekawsze atrakcje turystyczne.
Wsiądziemy, a przypomnimy w innym miejscu wysiądziemy. Zobaczę, jak no ale projekt tego też był w stylu high-tech, także on też nie pasował do centrum. Tu jest bank. To już za. Jest zbudowany na podstawie traktatu, traktatu Witruwiusza. To był architekt Rzym. I blanki na murach Paryża do wieży Eiffla się odnosili tak samo moskwianie do tego pomnika. A niektórzy, słyszałam, że było tu parę wypadków samochodowych, bo kierowcy nie wiedzą, że taki nowy pomnik jest odsłonięty, po prostu gapili się. Chanatu Krymskiego po lewej stronie. Zachowały się zaułki krymskie, nabrzeże krymskie i most krymski. W Moskwie są drogie.
Co prawda pogoda nie najlepsza do zwiedzania, ale i w tym deszczu Moskwa ma swój urok.
Park i posąg Piotra Pierwszego. Ciekawostką miejsca i obyczaju są drzewa kłódkowe. Nowożeńcy zamykają swoją kłódkę na takim drzewie, a kluczyk wrzucają w nurty rzeki. Na początku dziewiętnastego wieku rozpoczęto budowę Muzeum Historycznego. Przed gmachem muzeum stoi konny pomnik marszałka Żukowa, bohatera Związku Radzieckiego, legendarnego dowódcy frontu w czasie drugiej wojny światowej. Bramą Iwerską wchodzimy na Plac Czerwony. Wzdłuż muru kremlowskiego pochowano poległych w bojach tysiąc dziewięćset siedemnastego roku rewolucjonistów. Potem zasłużone miejsce spoczynku znaleźli tu zasłużeni działacze komunistyczni. W tysiąc dziewięćset dwudziestym czwartym roku postawiono tu drewniane, a w tysiąc dziewięćset trzydziestym granitowe mauzoleum Lenina. Wchodząc na Plac Czerwony, spotykamy się z nieprzeciętną urodą tego miejsca, czerwonymi murami kremlowskimi i perspektywą zamkniętą bajkową bryłą Soboru Wasyla Błogosławionego. Sobór został wzniesiony w połowie szesnastego wieku za sprawą ukazu Iwana Groźnego. Łobnoje miasto, zachowane do dziś podwyższenie z białego kamienia z żeliwnym ogrodzeniem, znajduje się w pobliżu soboru. Zlokalizowane tu w pierwszej połowie szesnastego wieku służyło do ogłaszania carskich ukazów i wykonywania wyroków. Przy murze Kremla na skraju Parku Aleksandrowskiego znajduje się grób nieznanego żołnierza. Pochowano tu uroczyście szczątki nieznanego obrońcy miasta, sprowadzone tu z mogiły z czterdziestego pierwszego kilometra szosy leningradzkiej. Wieczny ogień i warta honorowa to podkreślenie tego miejsca.
Więc oni wychodzą stamtąd bardzo pomału i idą w tym kierunku krokiem takim uroczystym, defiladowym, bardzo ładnie, jak balet to wygląda.
W Parku Aleksandrowskim warto zwrócić uwagę na obelisk z tysiąc dziewięćset trzynastego roku, pomnik trzystulecia domu Romanowów z imionami władców. Na teren Kremla wchodzimy bramą Troicką. Moskiewski Kreml to nie tylko najbardziej centralna część stolicy, ale też najstarsza część, serce Moskwy i serce Rosji. Po lewej stronie bramy znajduje się gmach Arsenału z czasów Piotra Pierwszego. Pałac Zjazdów, wybudowany w tysiąc dziewięćset sześćdziesiątym roku, z ponoć największą na świecie salą widowiskową, przewidzianą dla sześciu tysięcy ludzi. Kreml był siedzibą książąt moskiewskich i carów rosyjskich, sekretarzy partyjnych i współczesnych prezydentów. Miejsce koronacji, ślubów i pogrzebów władców. Za rządów bolszewików był zamknięty dla ludu. W tysiąc dziewięćset pięćdziesiątym piątym roku, wkrótce po śmierci Stalina, został otwarty jako państwowe muzeum. Na istniejącym niegdyś Placu Iwanowskim, gdzie odczytywano wobec gawiedzi carskie ukazy, obecnie stoi car Puszka i car Kałakol. Car Kałakol, największy dzwon rosyjski, odlany przez moskiewskich ludwisarzy, uległ uszkodzeniu w wyniku pożaru, jaki wybuchł na Kremlu w tysiąc siedemset trzydziestym siódmym roku. Spacerkiem zbliżamy się do placu katedralnego Kremla. Wzrok przykuwa pięciokopułowa bryła Soboru Uspieńskiego, głównej świątyni Moskwy. Cerkiew zbudowana w tym miejscu jeszcze za rządów Iwana Kality, którego sam metropolita Piotr miał przekonywać do wzniesienia świątyni na wzór Soboru z Włodzimierza, popadła w ruinę i została zastąpiona nową.
W soborze koronowano carów. Tu dokonywał się obrzęd wyniesienia metropolitów i patriarchów Rosyjskiej Prawosławnej Cerkwi. Stojący obok Sobór Zwiastowania to świątynia domu panującego, miejsce ślubów i chrzcin władców. Kolejnym obiektem Kremla to Sobór Archangielski, stojący naprzeciw Soboru Uspieńskiego. Był miejscem spoczynku, nekropolią wielkich książąt i carów. Opuszczamy już obiekty Kremla. Wychodzimy bramą Borowiecką.
Снова замерло все до рассвета, дверь не скрипнет, не вспыхнет огонь. Только слышно на улице где-то одинокая бродит гармонь. Только слышно на